Cześć, z tej strony Kuba, witam serdecznie na kanale Prorowery.pl. Zanim przejdziemy do materiału, tradycją filmów ubiegłych, już teraz zapraszamy do subskrypcji, jak widzimy na tym tutaj właśnie ekranie, na tej karcie. Większość osób, które nas ogląda, nie jest subskrybentami naszego kanału, dlatego już teraz serdecznie zapraszam do subskrypcji. Zanim przejdziemy do materiału, pierwsza ważna zmiana. Jak widzicie, a jeżeli nie widzicie, to mam nadzieję, że teraz jak o tym wspomnę, to zobaczycie, poprawiliśmy odrobinę jakość wideo w tym momencie z racji tego, że nie nagrywa nas już telefon, a właśnie stojące w tamtym miejscu Sony A7 III, tak się nazywa ten model. Oczywiście będziemy go rozwijać jeszcze dalej, a niedługo podejrzewam jakieś obiektywy dokupimy i takie inne rzeczy, pewnie gimbal z czasem, to mam na uwadze oczywiście i mam nadzieję, że Wam się podoba. Jak coś o tym, w jaki sposób nagrywam i w ogóle jakiekolwiek macie porady co do mojego nagrywania, piszcie w komentarzach, z chęcią oczywiście z nich skorzystam. Przejdźmy do materiału. Dzisiejszy gość jest idealną propozycją dla osób, które chcą zacząć przygodę z kolarstwem górskim, może chcą wystartować w jakichś podstawowych zawodach, ale za bardzo nie wiedzą, od czego zacząć, jeżeli chodzi przede wszystkim o dobór sprzętu, dobór roweru. Przed nami Romet Mustang M3, idealny rower intro dla osób, które pragną zacząć się ścigać w cross country, w innego tego typu zawodach. Przejdziemy oczywiście przez specyfikację techniczną tego modelu, porozmawiamy sobie oczywiście o cenie jak zwykle i na końcu już troszkę o tym powiedziałem, ale zastanowimy się, dla kogo będzie to rower. Poza oczywiście grupą tych osób, które chcą zacząć przygodę z kolarstwem górskim. A więc zaczynamy. W pierwszej kolejności warto wspomnieć o ramie. Tutaj mamy ramę oczywiście aluminiową, o cenie sobie porozmawiamy oczywiście później takiej konfiguracji na ramie aluminiowej. Ważny punkt na dzień dobry tutaj jest to, że w wypadku firmy Romet dostajemy na każdy rower aluminiowy dostajemy dożywotnią gwarancję na ramę bez żadnych dodatkowych opłat, bez żadnych dodatkowych zobowiązań, poza jakąś tam rejestracją na stronie, ale to są tak naprawdę jakieś tam minuty, 2-3 minuty. I oczywiście regularnych przeglądów, stosowania się do karty gwarancyjnej. Jest to o tyle fajna rama, ponieważ łączy zalety roweru właśnie wyścigowego. Możemy sobie tutaj troszkę zaszaleć, jeżeli chodzi o rozmiarówkę. Tutaj mamy rozmiar 19, jest to taka L-ka. Jeżeli ktoś chciałby poszaleć bardziej sportowo, no to tutaj osobiście bym sugerował przy moim wzroście 1,66 m troszkę mniejszy rozmiar, ten o 2 cale, a ten rozmiar sugeruję dla osób, które chcą poczuć się bardziej komfortowo na rowerze i mieć bardziej pewną pozycję w trakcie jazdy.
Tyle jeżeli chodzi o ramę. Jeżeli chodzi o amortyzację, to za nią odpowiada oczywiście widelec SR Suntour, jak w większości Mustangów ma to miejsce, jest to model XCT HLO 100 mm skoku. Blokadę mamy przy prawej goleni amortyzatora na koronie. Napęd jest tutaj głównie zbudowany na grupie Shimano Altus. Mamy zarówno manetki i przednią przerzutkę właśnie z tejże grupy. Za tylne przełożenia jednak odpowiada przerzutka Shimano Alivio. W tej konfiguracji mamy dwa przełożenia z przodu i 9 przełożeń z tyłu, co daje nam w sumie 18 przełożeń. Idziemy dalej. Hamulce. Ciekawa sprawa, bo jeżeli ktoś będzie uważny, zauważy, że na stronie producenta będą opisane części z podzespołu, jeżeli chodzi o Shimano, czyli tam byłoby Shimano MT200 BR200, jeżeli chodzi o konfigurację na stronie producenta. Jednakże z racji tego, wszyscy wiemy, jak wyglądał rynek rowerowy w ostatnim czasie. Nie było bardzo często komponentów, nie było części, a więc producenci rowerowi w różny sposób sobie radzili z tym całym brakiem. I tak też miało to miejsce w wypadku tego roweru. Znajdziemy tutaj hamulce ze stajni RMT, oczywiście są to hamulce hydrauliczne. Jeżeli mam porównać je do Shimano MT200, bo jest to mniej więcej podobna półka cenowa, śmiem stwierdzić, że mają ciekawszą modulację, ale troszkę potrzeba więcej w palcach siły, żeby nimi zahamować. Może to kwestia jeszcze przelania tych hamulców po tak jakby no pierwszym przeglądzie, że tak powiem. Niemniej jednak bardzo fajne hamulce, osobiście serdecznie polecam. Opony to Michelin Country Racer 2,1 cala. No, taki naprawdę standard i opony idealne do właśnie wszelkiej jazdy leśnej i maratonowej, tak to nazwijmy. Bieżnik jest na tyle wysoki, że w jakimś płytszym błocie damy sobie radę, ale mimo wszystko jest to bardziej opona, mimo wszystko w segment suchy na piach. Z rzeczy, o które mnie prosicie, to sprawa wygląda w taki sposób. Jeżeli chodzi o korbę w tej cenie, o której zaraz, mamy korbę oczywiście na kwadrat. Tutaj nie zaszalejemy, szczególnie jeżeli chodzi o system przerzutki, który tutaj mamy. Pytaliście też często o osie. W tym rowerze mamy niesztywne osie, czyli te szybko zamykacze osie, tak zwane QR. Jeżeli chodzi o przód, to jest jeszcze możliwość wymiany tego, no ale tył, tutaj ta rama jeszcze w tym roku 2021 te modele mają właśnie szybko zamykacz. Uchylę rąbka tajemnicy, mam nadzieję, że Romet mi nie odetnie głowy za to. Powiem tylko tyle, że w najbliższych latach, w najbliższych kolekcjach to się zmieni. Pozostałe komponenty, sztyca, kierownica, mostek, obręcze pochodzą ze stajni Rometa. Nie wiem, chyba tyle. Mieliście ostatnio uwagi co do specyfikacji, troszkę szerzej o niej właśnie opowiadam. Mam nadzieję, że zadowolę tym razem. O!
Okay, przejdźmy teraz do ceny. Rower Mustang M3 kosztuje 3249 zł. Jeżeli chodzi o kwestię ceny, to niestety ona uległa tutaj podwyżce w ostatnim czasie i tego no <laughs> tak naprawdę nie należy ukrywać gdzieś tam. Producenci sobie z tym wszystkim, co dzieje się na świecie, w jakiś sposób sobie radzą. Nie jest to jeszcze aż tak duży skok, jeżeli chodzi o finanse. W jednej z firm, którą mam na myśli w tym momencie, w tym przedziale cenowym, dostalibyśmy nie tylko Shimano Tourneya, ale w ogóle mechaniczne hamulce tarczowe oczywiście w rowerze górskim. Więc jeżeli chodzi o konkurencję, Romet finansowo zawsze sobie dobrze radzi i radzi sobie w wielu sytuacjach lepiej. Zobaczmy, czy w tym przedziale cenowym nadal jest to rower, za który warto właśnie tyle zapłacić. Moim zdaniem tak, szczególnie jeżeli zwrócimy uwagę chociażby na sam fakt ramy i możliwość jej później rozwoju. Tak jak powiedziałem już niestety tutaj, jeżeli chodzi o tylną piastę, takiej możliwości nie będziemy mieli, ale jak nic nam nie stoi na przeszkodzie, żeby w dalszej kolejności wymienić na przykład korbę na system Shimano Hollowtech 2. Tutaj mamy taką możliwość oczywiście. Zawsze możemy także usprawnić sobie amortyzację. Tutaj ten model XCT HLO jest bardzo podstawowym modelem, ale już oferującym jakieś konkretne rozwiązania, jeżeli chodzi o możliwości regulacji. Mamy tu możliwość wstępnego naprężenia sprężyny, rozluźnienia tego wstępnego naprężenia. Jeżeli chodzi o te amortyzatory, także po rozmontowaniu możemy dołożyć na spód komory sprężynowej, możemy dołożyć dodatkowo tokeny, jeżeli potrzebujemy mimo wszystko odrobinie twardziej i bardziej progresywnej, mieć tutaj troszkę więcej pracy. Ewentualną opcją jest możliwość także dokupienia na stronie producenta troszkę twardszej sprężyny, więc tutaj jeżeli chodzi o XCT model i XCM i te wszystkie, tą całą serię modeli sprężynowych SR Suntour, mamy tu paradoksalnie bardzo duże możliwości personalizacyjne. Nic też nie stoi na przeszkodzie, abyśmy sobie z czasem także domontowali sobie właśnie blokadę z kierownicy, z manetki. Jest też taka tu możliwość. Jeżeli chodzi o jeszcze mocne strony, no to bardzo chwalę sobie te hamulce, które tutaj mamy. Rower miałem w różnych sytuacjach, niestety tego nie nagrałem z racji tego, że było błocko i tak dalej, nie brałem kamery ze sobą. Troszkę ostatnio padało tutaj u nas na Podlasiu, ale jeżeli chodzi o hamulce, nie mam się do czego przyczepić. Tak jak już mówiłem, moim zdaniem modulacyjnie pracują lepiej niż hamulce Shimano. Troszkę więcej potrzebujemy pary w palcach, Ale mówię, jest to może kwestia przelania tych hamulców, tak jak już mówiłem wcześniej, tego co znajduje się tutaj w środku, jeżeli chodzi o płyn hamulcowy, może troszkę więcej go skompresować. Nie miałem czasu, żeby aż tak serwisowo do tego przysiąść, ale naprawdę bardzo też chwalę te hamulce, jeżeli o to chodzi w tej cenie. Wydaje mi się, że bardzo fajne hamulce na mineral oilu. Byłem zaskoczony, bo myślałem sobie o jakieś no-name'y, nie? A jeżeli chodzi o ich pracę, byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. No i sam fakt, wytrzymałość ramy. Wszystkie Mustangi, w ogóle jeżeli o to chodzi w swojej cenie, warto za nie właśnie zapłacić taką, a nie inną cenę, z racji tego, że to są bardzo wytrzymałe paradoksalnie ramy. Jeżeli chodzi o ich wytrzymałość, są one potwierdzone badaniami laboratoryjnymi, spełniają wszystkie standardy, jeżeli chodzi o przeciążenia boczne, o uderzenia i tak dalej. Sam mogłem się o tym przekonać, będąc właśnie w siedzibie Rometa i także w siedzibie AG Motors, gdzie właśnie są testowane te ramy, produkowane oczywiście tutaj u nas w Polsce. Ja też jestem cięższą osobą, te rowery nie tylko testuję, także sobie jeżdżę, ale postaram się także pojechać na jakiś single track, troszkę bardziej ostro tymi rowerami pojeździć. I one wytrzymują. Nie miałem żadnej sytuacji jeszcze do tej pory, testując w ogóle te górskie modele Rometa, żeby coś się zadziało z ramą w trakcie mojej jazdy. No a mówię, uwierzcie mi, dosyć od tych rowerów wymagam dużo. Wiem, że to cena będzie elementem dyskusyjnym właśnie, szczególnie po podwyżkach, bo zawsze tak jest, jak coś drożeje, to zawsze budzi to kontrowersje i uwagi i wszyscy chcą, żeby było z powrotem taniej. Niemniej jednak no, staram się rozumieć tą sytuację i to, w jaki sposób ten rynek aktualnie wygląda i w jaki sposób no, formują się ceny na tymże właśnie rynku. I na sam koniec zadajmy sobie pytanie, dla kogo jest to rower. To już wybrzmiało na samym początku, jest to idealny rower na rozpoczęcie przygody w ogóle z kolarstwem górskim od tej strony zawodniczej. Być może masz Ramblera, być może masz jakiś inny model innej firmy roweru, intro w ogóle do, jeżeli chodzi o MTB, taki rower entry level, tak to nazwijmy. Może już sobie śledzisz XC albo XCO na Eurosporcie czy innych Red Bullach i zauważysz, że to ci coraz bardziej jara, ale masz ograniczony mimo wszystko budżet w jakiś sposób i potrzebujesz roweru, który zarówno będzie w miarę tani, ale od którego także będziesz mógł wymagać i będziesz mógł na nim polegać. To jest ten rower. Naprawdę na początku ta konfiguracja napędowa nam zupełnie wystarczy, także dwa blaty z przodu dają nam tą możliwość, że także pojedziemy sobie takim rowerem rekreacyjnie, ale o tym za chwilę. Mamy taką konfigurację właśnie wyścigowo-rekreacyjną, a więc osoby, które wchodzą w ten sport, od razu nie wskakują na głęboką wodę, nie wiadomo jak nie jeżdżą i tak dalej i nie potrzebują na przykład, nie wiem, ustawienia 1 na 12 albo 1 na 11. Dwa blaty są naprawdę spoko w tej sytuacji, mimo tego, że trochę nam rośnie waga, rower nadal możemy używać rekreacyjnie. Więc To są duże zalety, to są bardzo duże zalety takiego roweru właśnie do początku startowania, bo nie będzie to nasz taki rower główny do startów, ale będzie to także nasz rower rekreacyjny, no do poprawiania kondycji i tak dalej, oczywiście do treningów także jak najbardziej. Więc wydaje mi się, że to jest pierwsza kwestia. Drugą grupą odbiorców paradoksalnie będą na przykład osoby, które potrzebują roweru rekreacyjnego właśnie gdzieś tam w teren, może mając inną główną dyscyplinę sportową. Dajmy na to, ścigasz się szosowo albo masz rower gravelowy w swoim arsenale, może złapał cię boom rowerów gravelowych, popłynąłeś z tym tematem i kupiłeś gravela jako rower do wszystkiego, szczególnie do terenu, ale widzisz mimo wszystko tego roweru ograniczenia, coraz bardziej doskwiera ci to, że nie poszalejesz za mocno w takim cięższym, trudniejszym terenie na tym gravelu, a więc taki rower jako uzupełnienie kolekcji, bez drenacji portfela, jest także bardzo fajną opcją. Tutaj szczególnie ukłon w stronę kolarzy szosowych, osób, które no, poruszają się tylko i wyłącznie po asfalcie, ale szukają także właśnie roweru terenowego. Będzie to także bardzo fajna opcja za niewielkie pieniądze. No oczywiście porównując do cen graveli i cen rowerów szosowych, to jest oczywiście zawsze tańsza alternatywa. To jest to, te dwie grupy. Osoby, które szukają roweru właśnie takiego pierwszego do ścigania się i osoby, które może mają rower w swoim arsenale szosowy, gravelowy, ale potrzebują także poszaleć troszkę bardziej w lesie bez drenacji portfela. Słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie mi znać w ogóle, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach, jak zwykle lubię na nie odpowiadać. Jestem otwarty oczywiście na propozycje, jeżeli chodzi o edycję. Sam jestem ciekaw w tym momencie, jak to wyjdzie, bo teraz nagrywam, ale zaraz może się okazać, że usiądę do kompa. Będzie tragedia, jeżeli chodzi o edycję. Zobaczymy. Wybaczcie mi też wszelkie błędy, jeżeli pojawią się na tym filmie. No i oczywiście, jak się film podobał, to zalajkujcie. Oczywiście też, że zapraszam do subskrypcji, kliknięcia dzwoneczka dla powiadomień. Ja tymczasem się z wami żegnam. Mówił do was Kuba, trzymajcie się ciepło. Cześć!